Zapraszamy Państwa do wysłuchania cyklu podcastów zrealizowanych przez Stowarzyszenie Edukacji Diabetologicznej w partnerstwie z firmą Novo Nordisk pod nazwą Jak rozpoznać cukrzycę typu drugiego. Fakty i mity.
Dzień dobry Państwu. Tematem dzisiejszego podcastu jest jak rozpoznać cukrzycę typu dwa, fakty i mity, czyli znaczenie glikemii przygodnej w laboratorium i podczas akcji profilaktycznych. W studio jest ze mną pani magister inżynier Anna Amisek-Kulczycka, technolog żywności pochodzenia morskiego, ponadto ukończyła studia podyplomowe z pedagogiki i higieny środowiska, które skierowane były głównie do pracowników administracji rządowej, samorządowej, osób zajmujących się problematyką zdrowia publicznego oraz inspekcji sanitarnej, czym właśnie zajmuję się, Szanowni Państwo, od ponad piętnastu lat. Dzień dobry, Pani Anno.
Dzień dobry Pani Beato. Witam również wszystkich innych bardzo serdecznie.
Nazywam się Beata Stepanow, jestem pielęgniarką, edukatorem diabetologicznym i pełnię funkcję prezesa Stowarzyszenia Edukacji Diabetologicznej. Od ponad dwudziestu pięciu lat edukuję osoby chore na cukrzycę i ich bliskich oraz środowiska społeczno-zawodowe. Znając, Szanowni Państwo, potrzeby moich pacjentów i ich bliskich, chcę pomóc osobom z cukrzycą, angażując się między innymi w tworzenie właśnie projektów realizowanych przy wsparciu funduszy europejskich, we współpracy z administracją rządową, czy też na przykład w ramach Narodowego Programu Zdrowia. Stowarzyszenie Edukacji Diabetologicznej, które mam przyjemność dzisiaj reprezentować, w ostatnich miesiącach przeprowadziło kilka badań ankietowych, aby finalnie dokonać analizy najpilniejszych potrzeb środowiska diabetologicznego. Badania potwierdziły, że cały czas tematem dyskusji, a nawet nieporozumień jest nadal diagnostyka cukrzycy i jej monitorowanie. Analiza wskazała również, iż internet dla naszych pacjentów jest najważniejszym źródłem informacji i chętniej słuchają podcastów, które dostarczają wartościowych treści w łatwy, wygodny sposób, zwłaszcza w trakcie wykonywania innych czynności dnia codziennego. W odpowiedzi na potrzeby dzisiaj, Szanowni Państwo, pierwszy z sześciu odcinków podcastów programu edukacyjnego, w którym wspólnie z moim gościem omówimy rolę glikemii przygodnej wykonywanej w laboratorium oraz za pomocą glukometru. Wskażemy również objawy hiperglikemii, czyli wysokich stężeń glukozy, które powinny zaniepokoić, ale także stać się powodem do wykonania glikemii przygodnej. Oraz także przedstawimy skutki nieleczonej lub nieprawidłowo monitorowanej cukrzycy. Wspólnie omówimy, jak prawidłowo powinna być przeprowadzona akcja profilaktyczna z naruszeniem ciągłości tkanki, zgodnie z zasadami epidemiologicznymi, nie łamiąc, Szanowni Państwo, przepisów prawa.
Przytoczymy również kilka historii pacjentów, które potwierdzą, co jest faktem, a co mitem w temacie glikemii przygodnej w laboratorium i podczas akcji profilaktycznych. Zatem zacznijmy od odpowiedzi na najczęściej zadawane pytanie. Co to jest glikemia przygodna? Otóż, Szanowni Państwo, zgodnie z zaleceniami klinicznymi dotyczącymi postępowania u osób z cukrzycą dwa tysiące dwudziestego trzeciego, stanowisko Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, glikemia przygodna jest to oznaczenie stężenia glukozy we krwi pacjenta o dowolnej porze dnia, Szanowni Państwo, bez względu na czas, jaki upłynął od ostatniego posiłku. Jeżeli wartość glikemii pobranej w laboratorium z osocza krwi żylnej jest powyżej równe dwieście miligramów na decylitr, przy wystąpieniu oczywiście objawów klinicznych, to powyższe wyniki upoważniają do rozpoznania cukrzycy. Ale jeśli będzie sytuacja, że nawet przygodna glikemia jest poniżej dwieście miligramów na decylitr, a osoba zgłasza wielomocz, wzmożone pragnienie, utratę masy ciała i tu niewytłumaczoną celowym odchudzaniem lub inne mniej typowe objawy, na przykład osłabienie, wzmożoną senność, albo zmiany ropne na skórze, albo są zgłaszane stany zapalne narządów moczowo-płciowych, to warto, Szanowni Państwo, skorzystać z innych możliwości diagnostycznych, które będziemy omawiać w poszczególnych odcinkach podcastów. Pani Anno, wyobraźmy sobie sytuację, że jestem Pani siostrą. Mam wyżej wymienione objawy, jesteśmy razem w domu. Co Pani zrobiłaby w tej sytuacji? Co mieliby zrobić nasi słuchacze?
W pierwszej chwili powiedziałabym do mojej siostry, że może chce odpocząć, albo że powinna zaplanować urlop, znając, jak prowadzi intensywny tryb życia. Dzisiaj, mając tą wiedzę, zaniepokoiłabym się, jeśli jest ona długotrwała, może doprowadzić do kwasicy ketonowej, spowodowanej zbyt wysokim stężeniem glukozy we krwi. Takie objawy mogą wystąpić przed utratą świadomości. Sprawdziłabym też, czy czuję zapach acetonu z ust mojej siostry, ponieważ to również bardzo charakterystyczny objaw wysokich glikemii. Następnie udałabym się z nią do szpitala, aby sprawdzić, czy to faktycznie objawy cukrzycy. Należałoby wykonać niezbędne badania laboratoryjne i potencjalnie w ten sposób uchronić przed powikłaniami późno rozpoznanej cukrzycy.
No właśnie, Szanowni Państwo, mamy tutaj do czynienia z przypadkiem, w którym wystąpiły typowe objawy cukrzycy. Ale jakże często one nie ujawniają się na początku trwania choroby lub są nawet, mogłabym powiedzieć, bagatelizowane przez naszych pacjentów.
Często ludzie dowiadują się, że prawdopodobnie rozwija się u nich cukrzyca podczas wizyt u lekarzy innych specjalizacji niż w dziedzinie medycyny rodzinnej czy diabetologii. Na przykład u okulisty podczas wizyty z powodu zaburzeń widzenia. Jakże często kobiety o chorobie dowiadują się u ginekologa podczas wizyty z powodu na przykład przewlekłych stanów zapalnych dróg moczowo-płciowych. Warto wspomnieć o stomatologu i wizyta z powodu na przykład stanów zapalnych dziąseł, a zmiany w jamie ustnej uznaje się za przewlekłe powikłanie cukrzycy.
Zdecydowanie tak. Niestety nierozpoznana lub nieprawidłowo leczona cukrzyca może prowadzić do wielu powikłań. Każdy pacjent jest inny i wymaga indywidualnego podejścia, żeby osiągnąć cel ustalony w porozumieniu z całym zespołem terapeutycznym. U osób z cukrzycą typu drugiego występują często poważne choroby współistniejące. W niektórych przypadkach niezbędna może okazać się modyfikacja leczenia, wprowadzenie właściwych nawyków żywieniowych i wdrożenie regularnej aktywności fizycznej. Niezwykle ważne u osób z rozpoznaną cukrzycą są regularne wizyty u swojego lekarza prowadzącego oraz przestrzeganie zaleceń zarówno lekarskich, jak i pielęgniarskich. Te wszystkie działania i całościowa opieka nad pacjentem chronią zarówno przed występowaniem hiperglikemii, jak i przed powikłaniami z nią związanymi.
No tak, to prawda. Pamiętajmy również, że istnieje taki ścisły związek pomiędzy nasileniem i czasem trwania hiperglikemii, a ryzykiem rozwoju przewlekłych powikłań naczyniowych cukrzycy. Otóż, szanowni Państwo, przewlekła hiperglikemia działa toksycznie na naczynia krwionośne całego organizmu. I teraz zastanówmy się, co się dzieje na poziomie małych naczyń, które znajdują się w oczach, nerkach czy zakończeniach nerwowych. Doprowadza to do powikłań tak zwanych mikronaczyniowych, czyli cukrzycowej choroby oczu, neuropatii cukrzycowej, cukrzycowej choroby nerek oraz zespołu stopy cukrzycowej. Przewlekła hiperglikemia również inicjuje procesy zapalne, szanowni Państwo, w dużych naczyniach krwionośnych i o tym nie możemy zapominać. Mam tu na myśli tętnice i żyły, prowadząc do wzmożonych procesów miażdżycowych i doprowadzając do powikłań makronaczyniowych, czyli dużych naczyń, czyli zawału serca, udaru mózgu, miażdżycy. Cukrzyca typu dwa zwiększa ryzyko wystąpienia chorób układu krążenia, wyobraźcie sobie Państwo, dwu-czterokrotnie. Dlatego też z tego powodu osoby z cukrzycą typu dwa już w momencie diagnozy powinny być traktowane jako pacjenci kardiologiczni. U osób z cukrzycą, wyobraźcie sobie, choroby układu sercowo-naczyniowego są odpowiedzialne za pięćdziesiąt nawet do, do osiemdziesięciu procent ogółu zgonów.
Dlatego też bardzo często osoby chore na cukrzycę w trosce o swoich bliskich dokonują pomiaru glikemii, użyczając swój glukometr. Pani Anno, jak pani myśli, jak to wygląda w praktyce?
Nasuwa mi się pytanie, czyżby osoby z cukrzycą dokonywały pomiaru swoim bliskim, wykorzystując swój nakłuwacz, aby pobrać krew z opuszka palca na test paskowy umieszczony w glukometrze?
Pani Anno, niestety tak, jakże często słyszę o tym w swoim gabinecie. Dokonują pomiaru, nie będąc świadomymi, jakie to stanowi zagrożenie, nawet wtedy, gdy zmieniają igłę w nakłuwaczu. Pacjenci uważają, że takie postępowanie nie stanowi żadnego zagrożenia dla ich bliskich. A jakie jest Pani zdanie w tym temacie?
Poprzez kontakt z krwią może dojść do zakażenia wirusami, takimi jak ludzki wirus niedoboru odporności, wirus zapalenia wątroby typu B, wirus zapalenia wątroby typu C. Przez skórę i błony śluzowe przenoszone są między innymi wirus opryszczki i bakterie głównie z grupy gronkowców. Dlatego też osoby z cukrzycą powinny traktować nakłuwacz jak osobistą szczoteczkę do zębów albo zastosować jednorazowy nakłuwacz, który można zakupić w każdej aptece czy też sklepie medycznym. Warto przypomnieć, iż przed pomiarem należy umyć całą powierzchnię rąk ciepłą wodą z mydłem, bez użycia środków dezynfekcyjnych, a następnie dokładnie je osuszyć.
Słuchając Panią, pomyślałam o jeszcze bardzo ważnym temacie, który dla środowiska diabetologicznego mogłabym powiedzieć, że jest chlebem powszednim. Mam na myśli pomiar glikemii przygodnej podczas akcji profilaktycznych, które organizowane są przez różne instytucje, osoby prywatne czy organizacje pozarządowe. Z wieloletniego doświadczenia potwierdzam skuteczność tych działań w poszukiwaniu osób, które podczas takiej akcji profilaktyczno-edukacyjnej dowiadują się, że mają nieprawidłowy wynik glukozy, który oczywiście wymaga dalszej diagnostyki. I to jest fakt. Domyślam się, że wielu naszych słuchaczy widziało taką akcję profilaktyczną w swojej miejscowości i myślę, że nawet brało w niej czynny udział. Zna Pani bardzo dobrze przepisy prawa z tym związane. Jak powinno być zorganizowane takie stoisko do pomiaru glukozy przygodnej właśnie podczas takich akcji profilaktyczno-edukacyjnych? Na co szczególnie zwróciłaby Pani uwagę?
Tak, to jest ważny temat. Na organizatorze akcji profilaktycznej spoczywa obowiązek zapewnienia wszystkim uczestnikom bezpieczeństwa epidemiologicznego. Na stole, którego powierzchnia powinna być gładka i nadająca się do mycia i dezynfekcji, powinny znaleźć się rękawiczki jednorazowe, jednorazowe nakłuwacze, nie żadne igły do iniekcji podskórnych czy śródskórnych, ponieważ zwiększamy wtedy ryzyko zakłucia i obowiązek wdrożenia tak zwanej procedury poekspozycyjnej, która powinna być oczywiście w posiadaniu organizatora. Na takim stole powinny znaleźć się również jednorazowe gaziki, sucho-mokre, nasączone alkoholem do dezynfekcji powłok skórnych, a nie środek do dezynfekcji w aerozolu, ponieważ bliskość uczestników akcji profilaktycznej może spowodować, że postąpimy nieprawidłowo i naniesiemy ten aerozol na te właśnie osoby. Nieprawidłowe jest też posiadanie gazików niejałowych w opakowaniu, w którym gaziki nie są pakowane pojedynczo. Kolejnym ważnym elementem składowym jest posiadanie chusteczek do dezynfekcji małych i trudno dostępnych powierzchni. Na przykład w sytuacji, kiedy chcemy usunąć kroplę krwi uczestnika akcji pozostawioną na stole. Istotne jest również zabezpieczenie opuszka palca uczestnika plastrem poiniekcyjnym po nakłuciu. Ponadto pomieszczenie, w którym przeprowadzana jest akcja profilaktyczna z naruszeniem ciągłości tkanek, bo o takiej tu mówimy, powinno być wyposażone w umywalkę z bieżącą ciepłą i zimną wodą, dozownik z mydłem w płynie, dozownik ze środkiem dezynfekcyjnym, pojemnik z ręcznikami jednorazowego użycia oraz pojemnik na zużyte ręczniki. Gazik z krwią, który zabezpieczał nakłuty opuszek palca, powinien być zabrany przez personel i zabezpieczony jako odpad medyczny o kodzie osiemnaście zero jeden zero trzy. Obowiązkiem organizatora jest oznaczenie odpadów i przekazanie do utylizacji zgodnie z obowiązującym rozporządzeniem Ministra Zdrowia z dnia piątego października dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie szczegółowego sposobu postępowania z odpadami medycznymi oraz procedurą postępowania z odpadami medycznymi w zakresie selektywnego zbierania, transportu i wstępnego magazynowania odpadów medycznych wraz z instrukcją selektywnego zbierania odpadów medycznych w miejscu ich powstania.
Tak słucham Panią i od razu w głowie mi się kojarzy nasze akcje profilaktyczne, co faktycznie mamy na stołach, jak to wygląda, więc bardzo Pani dziękujemy za te wskazówki, bardzo cenne. Wspomina Pani tutaj o procedurach tak zwanych sanitarno-epidemiologicznych. Pozwolę wyjaśnić naszym słuchaczom, co to są te procedury. Otóż procedury sanitarno-epidemiologiczne są to szczegółowe sposoby postępowania dotyczące wykonywania każdej czynności, Szanowni Państwo, związanej z obsługą czy to pacjenta, czy klienta, higieną personelu, narzędzi, sprzętu, czy to właśnie powierzchni. Wdraża się je właśnie w celu zapobiegania zakażeniom związanym z udzielaniem świadczeń zdrowotnych lub innych świadczeń, właśnie podczas których dochodzi do naruszenia ciągłości tkanek ludzkich. Tak to bardzo poważnie brzmi, ale to jest fakt.
To na organizatorze, szanowni państwo, spoczywa obowiązek opracowania, wdrożenia, ale również nadzoru nad tymi procedurami, które zapobiegają zakażeniom i chorobom zakaźnym związanym z udzielaniem świadczeń zdrowotnych. I jest taka, szanowni państwo, ustawa z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi, która właśnie o tym wszystkim w szczegółach nam mówi. Pani Anno, w takim razie kto może naruszać ciągłość tkanki, czyli nakłuć ten opuszek palca, pobrać krew do oznaczenia glikemii przygodnej podczas właśnie takich akcji profilaktyczno-edukacyjnych?
I to jest ważne pytanie również. Tylko i wyłącznie osoby, które posiadają stosowne uprawnienia, posiadają prawo do wykonywania zawodu medycznego oraz posiadają aktualne badania do celów sanitarno-epidemiologicznych, a także ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. Każdy uczestnik akcji profilaktycznej, podczas której dokonuje się pomiaru tak zwanej glikemii przygodnej za pomocą glukometru, może być źródłem drobnoustrojów chorobotwórczych i tak powinniśmy traktować każdą osobę, ponieważ mogą być przenoszone drogą krwi H C V, H B V, H I V, o których wcześniej wspomniałam. Stanowią również zagrożenie dla osób, które dokonują naruszenia ciągłości tkanki. Należy chronić wszystkich i zapobiegać zanieczyszczeniu materiałem biologicznym.
Brzmi to bardzo poważnie. Pani Anno, czy wobec tego organizator, osoby, które no, przeprowadzają taką akcję profilaktyczną, podczas której zaplanowano badanie przygodnej glikemii, jeśli nie przestrzegają tych przepisów, ponoszą jakąś odpowiedzialność karną?
Tak, oczywiście. Wyobraźmy sobie sytuację, że odpady z krwią uczestników zostają wyrzucane na trawnik lub do kosza na odpady komunalne w miejscu akcji profilaktycznej. Taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. I oczywiście przed takim postępowaniem przestrzegam również naszych słuchaczy. Osoba, organizator powinien posiadać nie tylko procedurę postępowania z odpadami medycznymi powstałymi w miejscu ich wytworzenia, w tym powstałymi w wyniku udzielania świadczeń zdrowotnych w miejscu wezwania, ale także zgodę na ich wytwarzanie oraz pełną dokumentację związaną z utylizacją odpadów zgodnie z obowiązującymi przepisami. Jeszcze pokrótce przypomnę, iż odpady medyczne zgodnie z ustawą z czternastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku o odpadach stanowią odpady powstające w związku z udzielaniem świadczeń zdrowotnych oraz prowadzeniem badań i doświadczeń naukowych w zakresie medycyny.
No ale Pani Anno, ale jeśli uczestnik powie, że na trawie czy tam w koszu, no to jest jego odpad z krwią, bo dokonał pomiaru glikemii na swoim glukometrze, no to jak się mają do tej sytuacji przepisy?
Pacjent Wytwarza odpady z krwią nieklasyfikujące się do odpadów medycznych i przekazuje je do gminnego punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych, zgodnie z artykułem trzecim ustęp dwa punkt sześć ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Zatem powinien zabezpieczyć swój materiał biologiczny zgodnie z przepisami. Warto udać się do swojej gminy i zapytać, gdzie można zakupić opakowanie na odpady z krwią, testy paskowe czy też igły. Nieznajomość przepisów prawa nie zwalnia z odpowiedzialności. Odpady medyczne, jeszcze raz przypomnę, powstają wówczas, kiedy związane są z udzielaniem świadczeń zdrowotnych, prowadzeniem badań i doświadczeń naukowych w zakresie medycyny.
No tak, wszyscy znamy jedną z naczelnych zasad etycznych w medycynie. Primum non nocere. Po pierwsze, nie szkodzić. Jednakże pozwolę przytoczyć dwie historie pacjentów, którzy napisali do stowarzyszenia w kontekście omawianych dzisiaj tematów. Otóż pierwsza historia dotyczy faktu sprzed kilku miesięcy. Pacjentka, mając objawy cukrzycy, szanowni państwo, pojechała do szpitala. Niestety po przyjęciu po wielu godzinach oczekiwania otrzymała informację, iż ma się zgłosić rano do lekarza rodzinnego. Jak myślicie, co zrobiła? Oczywiście nie zgłosiła się, będąc zmęczona całą tą nocną batalią oczekiwania. Co się wydarzyło? Otóż w pracy poczuła się słabo i została przetransportowana do szpitala, jak się okazało, z glikemią powyżej osiemset miligramów na decylitr. Szanowni Państwo, mitem jest to, że wysokie glikemie, które nie bolą, nie zagrażają życiu. Jeśli ktoś ze słuchaczy ma gorsze samopoczucie albo podejrzewa u siebie hiperglikemię, to warto zgłosić się do lekarza. Drugi przypadek natomiast to historia z akcji profilaktycznej, podczas której doszło do zakłucia uczestnika akcji przez osobę, która naruszała ciągłość tkanki. Co się okazało? Osoba, która nakłuwała palec, nie posiadała na stoisku bezpiecznego sprzętu i niestety nie była osobą medyczną. Uczestnik oczywiście został zaopiekowany poprzez wdrożenie tak zwanej procedury poekspozycyjnej. Na szczęście finalnie skończyło się bez zakażenia tymi wszystkimi wirusami, o których wspominała dzisiaj pani Anna. Szanowni Państwo, podsumowując dzisiejsze nasze spotkanie. Faktem jest, że glikemia przygodna służy do rozpoznawania cukrzycy, ale w warunkach laboratoryjnych, a nie za pomocą glukometru.
Fakt. Późno rozpoznana, szanowni Państwo, niewłaściwie monitorowana lub nieprawidłowo leczona cukrzyca może prowadzić do powikłań. Fakt. Podczas akcji profilaktycznej nie każdy może naruszać ciągłość tkanki jej uczestnikom. Fakt. Przepisy prawa w trakcie oznaczania glikemii przygodnej dotyczą wszystkich uczestników. Mit. Lepiej poczekać niż jechać z objawami cukrzycy do szpitala. Jakże często to słyszymy w naszych domach. Pani Anno, dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego programu edukacyjnego i podzielenie się ogromną wiedzą i doświadczeniem.
To ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Obserwując wielkie zaangażowanie społeczności Stowarzyszenia Edukacji Diabetologicznej w działalność profilaktyczno-edukacyjną, czuję się zaszczycona współtworzeniem dzieła, które może pomóc całemu zespołowi terapeutycznemu. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy Państwu za udział, zapraszając już dzisiaj na kolejny podcast zrealizowany przez Stowarzyszenie Edukacji Diabetologicznej w partnerstwie z firmą Novo Nordisk pod nazwą Jak rozpoznać cukrzycę typu drugiego? Fakty i mity. Zapraszamy na profil facebookowy Stowarzyszenia. Dowiecie się Państwo, kiedy i z kim spotkamy się w kolejnym podcaście oraz jaki temat zostanie podjęty w odpowiedzi na Państwa zgłoszenia. Po więcej treści edukacyjnych na temat cukrzycy zapraszamy na profil facebookowy Stowarzyszenia Edukacji Diabetologicznej i na stronę internetową w w w kropka dan kropka edu kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.